Cześć, witam was bardzo serdecznie. W naszym pierwszym odcinku zagrajmy Hugo Agent. Jest to gra wydana w dwa tysiące dziewiątym roku. Nie mam pojęcia przez jakie studio. Eee, ja kupiłem ją, jak byłem dzieckiem w sumie, bo... Aha. Ja ją kupiłem, jak byłem dzieckiem, tak w sumie, bo... Eee, zawsze lubiłem Hugo i lubiłem w tym grać. Pierwsze moje Hugo. Eee, jak się nazywa? Dobra, nie wiem. Powiem wam później, pod koniec odcinka prawdopodobnie wam napiszę. A na razie co, nie? Nie przedłużając, zacznijmy nową grę. Jak będą filmiki, to ja się będę przymykał, żeby nie było, em, że zagłuszam głos, bo gra jest z polskim dubbingiem. Dubbing nawet, nawet dosyć spoko. Ojejku. <clears throat> Dubbing jest nawet spoko, jak na tamte czasy dobrze dopasowany. E,
Agencie Hugo, przepraszam, że przeszkadzam w pierwszym dniu pracy, ale radar wykrył coś niepokojącego. To zielone M na twoim G P S-ie w prawej dolnej części ekranu. Płyń tam natychmiast i zbadaj sytuację.
Już pędzę, panno Altubright.
Przyspieszasz za pomocą tego klawisza. Hamujesz lub cofasz za pomocą tego klawisza. Łodzią sterujesz za pomocą tych klawiszy.
dobrze, że ja wiem, których klawiszy się używa.
Tu W. Pamiętaj, że zielone M oznacza miejsce, do którego musisz dotrzeć, by ukończyć swoją misję.
Używa. Dobra. Chyba trochę podgłośnimy, co? Tak mniej więcej, o. Kontynuuj grę. No dobra, no to ciśniem. Um, shiftem to się wyłączało, tabem? Kontrolem. <gasps> Jeju, jeju, przepraszam was. Ciśniem, jedziesz malina. I, mm, jak na dwa tysiące dziewiąty rok gra jest dosyć dobrze zrobiona. Nie ma żadnych ścinek, niczego takiego. O, widzieliście, nawet się płynnie pojawiają.
Agencie Hugo, to torpeda. Zatrzymaj ją natychmiast.
Strzelasz za pomocą tego klawisza. Nurkujesz za pomocą tego klawisza.
Pionie, gadaj, dobra, gin, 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 gin.
zero dwa do agenta Hugo.
Eee,
Spójrz tylko. Właśnie to się dzieje, kiedy wysyła się na misję tak niedoświadczonych agentów jak ty.
Tu o...
Jezu!
Świetna robota, agencie Hugo.
Przepraszam, że nic nie mówiłem, ale musiałem się skupić na jeździe. Tu już się wyłącza. No, dobra. Musiałem się skupić na strzelaniu. Chyba widzę, że będzie film przerwnikowy, także ja się zamknę i będę miał czas, żeby się napić herbaty. A może nie będzie filmiku? Ale podejrzewam, że będzie.
Jak wszyscy wiemy, nasi agenci pracują teraz pod ogromną presją.
Tak jak mówiłem.
Dlatego też zdecydowałam się zatrudnić kogoś nowego. Mam nadzieję, że spotka się on w S O S z ciepłym przyjęciem. Powitajcie.
Nazywam się Hugo. Agent Hugo.
Ale to troll.
Tak, wygląda na trolla.
Witaj. Nazywam się Mysia Pysia.
Ależ panno Albright, troll w naszym renomowanym S O S?
Sytuacja jest krytyczna. Musimy wprowadzić jakieś zmiany.
No a co będzie potem? Krasnal ogrodowy? Ja i agent zero jeden sami świetnie dajemy sobie radę ze wszystkim.
No właśnie, jeśli już o tym mowa, agent zero jeden zaginął. Udał się na tajną misję, by zbadać sprawę przemytu chlorku sodu.
Ach, te emocje na ich twarzach.
No cóż, chyba powinienem...
Agencie Hugo, to będzie twoja pierwsza misja. Zacznij od znalezienia jego informatora, Feliksa Leitera. Przebywa on w pobliżu Royal Casino i może być w posiadaniu ważnych informacji na temat zero jeden.
Czy to nie jest raczej misja dla doświadczonego agenta?
Spokojnie, ja się tym zajmę.
Dobrze, ale bądź ostrożny. Obawiam się, że zamieszana jest w to wielka organizacja przestępcza.
<laughs> A więc teraz już wiemy wszystko. Myśli, że może zepsuć mój genialny plan z pomocą trolla?
O, ale będzie się działo.
Szefie, zetrzymy go na miazgę, nie?
Ha, może kleine bombka? Ho, ho. Zdrowie!
Szczękościsk, zajmij się tym, Hugo.
<laughs> To będzie bolało. Już słyszę trzask łamanych kości. <laughs>
Agencie Hugo, zatrzymaj się natychmiast przy Feliksie Leiterze. Masz go na swoim G P S-ie.
Broń zmieniasz za pomocą tego klawisza.
Dobra, wróciliśmy.
zero dwa do agenta Hugo. Biały punkt na twoim G P S-ie to miejsce, w którym możesz się ze mną zmierzyć, jeśli masz odwagę.
Co to jest to C?
Tu Altubright. Furgonetka pocztowa S O S została zaatakowana i tajne akta rozsypały się po całym mieście. Wszystkie tajne akta trzeba umieścić z powrotem w tej skrzynce pocztowej.
Aby zebrać, aby przerwać... Przerwiemy. Później wam to pokażę, na razie mi się nie chce. Jejku, przepraszam. To herbata. No i co? No i ciśniemy w takim razie do tego agenta. Ja tu wypatrzyłem taki fajny smaczek. E, jak będzie, jak znajdę, to wam pokażę, co wypatrzyłem. Prawdopodobnie zrobię jakiś efekt filmu. Jak będę to montował, czy coś takiego. O, już jesteśmy, tak. No, prawdopodobnie kolejny film. Ja się zamykam, wysłuchajcie.
Psst, jestem z S O S.
Z S O S? Oczywiście. A ja jestem władcą Księżyca. Spadaj. Czekam na kogoś.
Nazywam się Hugo, agent Hugo.
Troll? O rany. Ci z S O S muszą być naprawdę zdesperowani.
Powiedz mi, co wiesz o agencie zero jeden?
Gdy go widziałem po raz ostatni, dałem mu cynk o nielegalnej dostawie chlorku sodu w rejonie Uptown.
No więc to będzie dobre miejsce do rozpoczęcia poszukiwań?
Lepiej trzymaj się z daleka, trollu. To teren szczękościska.
Ależ nie ma potrzeby się denerwować.
Nie denerwuję się, ale ty powinieneś.
Szczękościsk. Cel jest już w drodze. O, to dobrze. Teraz go dorwiemy. <laughs> To będzie naprawdę bolało.
No. <clears throat> Ja.
Agencie Hugo, musisz natychmiast wypłynąć do Uptown i znaleźć agenta zero jeden.
Agent zero jeden ma ze sobą urządzenie naprowadzające, więc G P S da ci znać, jak już będziesz blisko niego.
Ale uważaj na tego szczękościska. Podobno jest bardzo brutalny.
Wrócę niebawem wraz z agentem zero jeden, panno Altubright.
Dobra, dobra, Hugo, nie wymądrzaj się już.
Tu W, naniosłem na twój G P S niebieskie punkty. Wskazują one miejsca, w których możesz przedostać się tunelami do innych rejonów miasta.
O! <gasps> Nurkuj, na którym się nurkuje? Na shifcie? Tak. Też fajne. Um, możemy podnieść na przykład. <gasps> Możemy, ej, fajne.
Dobra. Ból, ból, ból. Dobra, nie będę się wygłupiał, płyniemy normalnie. Joju, jakie drifty, ale patrzcie, te samochody też mają taką swoją logikę, nie? Wiedzą, tędy mają jechać, odskakują, zmieniają normalnie drogi, to jednak coś jest w tym. Może ta gra ma już swoje lata. Ma sześć lat, dobrze liczę? dwa, trzy, cztery, pięć, tak. sześć lat już ma. Nie no, więcej niż sześć, bo ona została wydana w październiku dwa tysiące dziewiątego.
Świetna robota, agencie Hugo. Płyń dalej i szukaj śladów agenta zero jeden.
Ma więcej niż sześć, blisko siedem lat.
Tu W, jeśli zobaczysz żółty punkt na twoim G P S-ie, będzie to stacja zapisu, w której możesz zapisać bieżącą grę.
Okej, dobra. Będziemy tacy fajni i będziemy płynąć normalnie.
Tu zero dwa. To zbyt niebezpieczne, agencie Hugo. Wydaje mi się, że powinieneś zawrócić.
Można wyskoczyć, ty, fajne, fajne, fajne.
Agencie Hugo, odebraliśmy sygnał od agenta zero jeden.
Tą.
Wybiorę się tam i zgotuję tym nędznikom gorące powitanie.
Uuu, coś jeszcze?
Do zobaczenia wkrótce.
Nie.
Ale wygląda na to, że ludzie Szczękościska będą próbowali cię zatrzymać.
No to płyniemy.
Na twoim G P S-ie są zaznaczeni na czerwono.
Tu W, uważaj na czerwone punkty na twoim G P S-ie. Wyposażyłem go w czujnik broni, żebyś zawsze mógł sprawdzić, czy w pobliżu są uzbrojeni wrogowie. Jeśli jednak schowali broń, nie będziesz mógł ich dostrzec.
Zmieniaj broń na automatyczną. Go, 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 go.
Zabić trola.
Ach, słabe ma damage. Zabić trolla? Nie jestem trollem, ja jestem agent Hugo.
Zwykle nie strzelam do troli, ale dla ciebie zrobię wyjątek.
Gin. Jeszcze jeden. A, nos mnie swędzi. O, już nie swędzi. Na czołówkę! Yeah.
Agencie Hugo, musisz dotrzeć do zielonego M na twoim G P S-ie.
Uhu! Jaki ze mnie drifciarz. I pod wodę. Brum. I z wody. Dobra. Jeszcze w to... Ja myślałem, że wiecie, będzie jak G T A. Jedziesz, jedziesz, jedziesz z pełną prędkością i zatrzymujesz się dokładnie w tym miejscu. Ale jednak nie, jednak możesz przejechać dalej, na przykład uderzyć w mur tutaj. To jest naprawdę ciekawe. O lol.
Agencie Hugo, musisz jak najszybciej się przedostać do agenta zero jeden.
Stroje zmieniasz za pomocą tego klawisza. Ale uważaj, w niektórych miejscach mogą one zwrócić uwagę przeciwnika. Skradasz się za pomocą tego klawisza.
A, i pamiętaj o swoich... Cholera, nie zdążyłem doczytać.
Na swoim aparacie szpiegowskim możesz sprawdzić, czy strażnicy zaczynają coś podejrzewać.
Pum, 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 pum.
Oddalaj się, póki nie powróci on do swojego normalnego koloru.
A możemy na przykład przyjść naokoło?
To powinno ci dać trochę czasu.
Hej, tu Mysia Pysia. Nie daj się złapać strażnikom, bo będzie po tobie.
Nie, chyba nie możemy. To się jakoś łączy. To się nie łączy. Może... A tutaj? Może nie chciał iść koło wrogów. Może właśnie nie muszę, a muszę. Brak przejścia. To wiele wyjaśnia. Dobra, stroje. Na tym.
Uff, trochę tu gorąco.
Skrada... A, tam jest ta bomba.
Ach, idealnie do celu.
Na tym się skradasz, dobra.
Mam nadzieję, że nikt nie będzie chciał mnie podlać.
Na razie ciśniemy full kita, on nas nie powinien zauważyć.
Au, ale ciasne!
I on nas naprawdę nie zauważy. Dobra, niech on sobie przejdzie. Ja wypuszczę te małe, kleine bombka!
Tak jest.
Ups, co to było?
Dobra, spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj. Szybko, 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 szybko.
Co za cudowny mechanizm.
No przecież klikłem, żeby go ogłuszyć.
Au! O, ale nie dawaj się im tak łatwo. Zrobimy to jeszcze raz.
No pewnie. Tym razem pójdziemy na żywioł. O Jezu, dobra, słyszeliśmy już to, ja to przewinę.
Na swoim aparacie szpiegowskim możesz sprawdzić, czy strażnicy zaczynają coś podejrzewać.
Pójdziemy, że tak powiem, na żywioł.
Oddalaj się, póki nie powróci on do swojego normalnego koloru. To powinno ci dać trochę czasu.
Hej, tu Mysia Pysia. Nie daj się złapać strażnikom, bo będzie po tobie.
Nie, tylko żebyś się nie odwrócił teraz, nie odwracaj się.
Mam cię!
Dobra, minęliśmy go. Siu. Teraz tutaj. Gra nie jest wcale prosta, jakby się wydawało.
Tu W, Hugo, uważaj na alarmy. Włączą się, jeśli za bardzo się do nich zbliżysz.
U, ciekawe.
Ale mam dla ciebie małą radę. Oni tam nie przepadają za bumbolami.
Pójdziemy za nim, od razu za nim.
Czy jest na przykład możliwość za nagrody? O, jakieś nagrody mamy. Aha, i coś będziemy odblokowywać później. A to spoko. Muszę jeszcze sprawdzić, przez jaką firmę została wypuszczona ta gra. Szczerze nie pamiętam. Dobra, idziemy za nim, idziemy za nim. Chyba mogę wyłączyć na shift. Tak, na shifcie się skrada. Ubrania zmienia się.
Hej, to chyba nie był troll.
Mm! Hmm, jeju.
Hej, zacznijmy od nowa.
Dobra. Wiecie co? Mam taki pomysł. Zanim ja tam dojdę, to miną lata świetlne.
Na swoim aparacie szpiegowskim możesz sprawdzić, czy strażnicy zaczynają coś podejrzewać.
I po prostu... No i jak dojdę, to teraz zrobimy cięcie, wrócimy jak przejdę ich.
Oddalaj się, póki nie powróci on do swojego normalnego koloru.
Do zobaczenia.
To
Okej, witamy ponownie. Znaczy witam. Przedostałem się przez tego strażnika. Trochę mi to zajęło, dlatego wolałem zrobić cięcie, ale myślę, że jesteśmy już tak całkiem niedaleko, bo wystarczy ominąć tylko tamtego. Także postanowiłem, że tutaj wejdziemy już. Wybaczcie, może ja się nie będę tak często odzywał, ale po prostu łatwiej mi się skupić, gdy nic nie mówię. A tutaj się naprawdę trzeba mocno skupić. Co się... A, alarm się aktywował. Dobra, trzeba go zniwelować.
Juhu!
Patrzcie, to jest ta bomba, która taka usypiająca i ona działa też na to.
Z pozdrowieniami od S O S.
I to przestaje wydawać ten swój sygnał śmieszny. Dobra, shifta mogę na razie chyba wyłączyć. On się wraca? Tak.
zero dwa do agenta Hugo. Ty to nazywasz byciem cicho, trollu?
Nie, dobra, on za długo pójdzie. Uff, witam. Byłem tak niesamowicie blisko przegranej, ale udało się w ostatniej chwili. Odpaliłem tę bombę usypiającą, po prostu...
Teraz nie można wydać żadnego odgłosu, to bardzo ważne.
Po prostu nie możecie uwierzyć. O, ale wielkie to M. Coś jest? To jest ten agent? Co on... A przecież to jest ten...
Znalazłem agenta zero jeden. Jest całkiem przemoczony i nieprzytomny, ale żyje.
Agencie Hugo, musisz go natychmiast sprowadzić do centrali. Liczy się każda sekunda.
Okej, będę jak najszybciej.
Co? Troll? O, zaraz oszaleję. Alarm! Łapać tego trolla!
<laughs> Zamieniłem się w hydrant. Po prostu musiałem to skomentować, przepraszam.
Co, uciekamy?
Agencie Hugo, musisz go natychmiast sprowadzić do centrali. Liczy się każda sekunda.
Okej, będę jak najszybciej.
No już, już ciśniem, panie.
Ucieka razem z tym drugim agentem! Musimy go zatrzymać!
Jezus Maria! Das jest na czas! Tędy! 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 Ma się te zdolności. Wow. Cisną, ale chyba nie dogonią. Nie przejadę? Jaja sobie robicie?
Tu Altubright. Pośpiesz się, agencie Hugo. Czas ucieka.
Przecież... Taki drifciarz ze mnie. Dół... Nie wiem, jak to się czyta, chyba down... Down... Top... Down... A, język można sobie tylko pomylić.
Cudownie, agencie Hugo. Teraz gnaj czym prędzej do centrali, póki jeszcze nie jest za późno.
Kurde! dwadzieścia sekund! Szybciej, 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 otwórz się! Yeah! piętnaście sekund mi zostało i się udało. I ja po prostu nie wierzę.
W szpitalu mówią, że agent zero jeden jest wciąż nieprzytomny, ale nic mu już nie zagraża.
A więc agent Hugo uratował mu życie, sam jeden.
No cóż, chyba raczej z pomocą centrali. Dzięki temu jego błędy nie miały poważnych konsekwencji.
Już dobrze, agencie zero dwa. Notes agenta zero jeden to nasz jedyny ślad. Oto ostatni zapis. Test o godzinie dwudziestej trzeciej. Operacja A A. Grafenfenich zaginął.
Dziwne. Co to jest operacja A A?
Anonimowi alkoholicy.
Grafenfenik? Czy to nie jest mój stary znajomy profesor Grafenfenik?
To musi być on.
Pracował w Instytucie Chemii Molekularnej, ale on nie może być w to wplątany.
Być może jest w niebezpieczeństwie. Musimy wysłać do niego naszych agentów.
Przepraszam, że się wtrącam, ale jeden agent tu w zupełności wystarczy. Zwłaszcza jeśli jest zdolny i doświadczony.
Agencie Hugo i agencie zero dwa. Obaj wyruszajcie natychmiast. Czuję, że dzieje się tu coś złego.
Cóż, nie widzę tu żadnego trolla.
Ach, wszystko się pomieszało, szefie! Właśnie miałem mu połamać kości, kiedy uciekł! Ach! Ach!
<laughs> Nie mogę sobie pozwolić na tego rodzaju nieprawidłowości.
Witaj! Otrzymaliśmy raport od Kreta. Troll zmierza do profesora Krappenfeniga.
Maxie Szmelcu, możesz się nim zająć? Niech trollowi zdarzy się mały wypadek.
Tak jest, szefie. Szybko pozbędę się tego klein problemu. Może użyję bomby.
Niemiec.
<laughs>
Tak, to był Niemiec. Kleine. Kleine Bumbka. Tylko Niemiec ma takie poczucie humoru.
Agencie Hugo, twoja misja polega na dotarciu do laboratorium profesora Grafenfeniga w Uptown. Muszą tam ukrywać coś bardzo ważnego, gdyż teren jest silnie strzeżony. Uważaj więc.
Już jadę, All to Bright.
Nagrody. O, zdobyliśmy kolejne te dwie. No, nie powiem, że źle. Na koniec tego odcinka, bo będziemy kończyć, pokażę wam jedną rzecz, która... Ach, Jezu, nie to. Widzieliście? On pływa w powietrzu. Jaki magik.
Wow, podoba mi się ta łódź.
Ja bym chciał wam pokazać, jeśli tam dopłynę oczywiście, no ale dopłynę spokojnie. Mm, to.
Proszę, proszę, czy to nie agent Hugo? Nie masz ochoty trochę...
Tak się składa, że mam opinię najszybszego trolla w mieście.
Jeśli będziesz miał trochę wolnego czasu w trakcie misji, możesz spróbować pobić mój rekord. Po prostu podążaj za białymi punktami.
Tak, zgodzę się. Złoto, srebro, blo, brąz. Brąz. Akceptuj. Trzy, dwa, jeden, go! Widzicie te emocje? Dobra, teraz tu? Tak. Ha! On jedzie przepisowo. Jaki cienias. To jest wyścig, ale ja nie pamiętam, co ten wyścig robi, ale chyba też możemy zdobyć jakąś nagrodę dzięki temu. A te nagrody po coś są. Ale ja już naprawdę nie pamiętam po co. Weź mi w zęby wlazło.
Ja już naprawdę nie pamiętam, po co są te nagrody. A, dawno w to nie grałem, naprawdę. Może miałem dziewięć dziesięć lat, jak to pierwszy raz zagrałem i nie mogłem przejść tego momentu z właśnie z tym skradaniem się. Rzuciłem to wszystko. Po prostu mi się nie chciało. Potem przyjechał do mnie mój kuzyn, a ja miałem inną wersję Hugo i graliśmy w tamtą. No. Także tej nigdy do końca nie przeszłem. Mam zamiar przejść ją w całości, nawet jeśli nie będzie miała dużej oglądalności. Jak się fajnie zrymowało, nie? Mam przejść ją w całości, jeśli... No, nawet jeśli nie będzie dużej oglądalności. Nie osiągnąć wysokiego czasu. Wygrałeś srebrny medal. Jak to srebrny? No ale dobra. Ustanowiłeś nowy rekord. O! Odblokowaliśmy coś. No i co? I teraz tylko do punktu zapisu zapisać i będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Na pewno? Tak. No to na razie. Cześć. Już na pewno.